Cześć, tu Hubert z kanału Hubert Lamański. Lato przyszło, więc czas zastanowić się nad tym, co zrobić, żeby rośliny pięknie rosły, a żeby używać mniej wody. Jako ambasador Bricomarché chciałem Wam przekazać kilka informacji na temat tego, jak oszczędzać wodę w ogrodzie. Byłem w najbliższym sklepie Bricomarché, aby kupić wszystko, co potrzebuję do tego, aby pokazać Wam moje sposoby na oszczędzanie wody. Kupiłem super rośliny, keramzyt, kamień ozdobny i system do nawadniania oraz mini palenisko. Zobaczcie, co z tego zrobiłem. Pamiętajcie, aby zeskanować aplikację podczas płatności. Sposób numer jeden. Jeśli macie ogród, w którym są drzewa i krzewy, to posadźcie rośliny zadarniające. One bardzo dobrze zatrzymują parowanie wody. Takie rośliny jak na przykład runianka czy pięciornik trójzębny albo nawet bluszcz świetnie sprawdzą się w takich miejscach. Rada numer dwa. Używajcie ściółki. Róbcie ją z ściętej trawy lub na przykład z kompostu albo z kory. Tak, aby ściółkowana rabata lub donica oddawała dużo mniej wody. Jeśli już zadbacie o to, żeby woda tak intensywnie nie parowała, to teraz możecie zadbać o to, żeby rośliny dostawały wodę tylko wtedy, kiedy jej potrzebują. Sprawdźcie sobie za pomocą prostego higrometru, czy roślina ma odpowiednią ilość wody pod korzeniami. Jeśli wskaźnik pokazuje na niebieskim, to znaczy, że roślina ma już naprawdę mokro. Jeśli pokazywałoby czerwone, to znaczy, że ma za sucho. A najlepsze rozwiązanie to wtedy, kiedy pokazuje kolor zielony. Jeśli macie na przykład warzywnik lub kilka donic na tarasie, to super sposobem jest użycie takiego prostego systemu nawadniania kropelkowego. Taki zestaw składa się ze wszystkich elementów, które potrzebujecie do zrobienia nawodnienia. Z kroplomierzy, ze złączek, z węża doprowadzającego wodę. Możecie sobie kupić prosty programator, który podłączycie do kranu i on poda Wam wodę tylko w odpowiednim czasie i odpowiedniej ilości. Jeśli nie macie dużego ogrodu, a macie tylko balkon lub taras, to możecie zadbać o to, żeby na Waszym balkonie pojawiły się rośliny, takie, które potrzebują mało wody. Możecie sobie zrobić na przykład skalniak. Ja w Bricomarché kupiłem takie mini palenisko, które posłuży mi właśnie za podstawę do takiego skalniaka na taras. Pamiętajcie, że wszystkie elementy dekoracyjne możecie kupić w sklepie online, a piękne rośliny czekają na Was w sklepach stacjonarnych. Przed posadzeniem pamiętajcie, żeby zrobić otwór odpływowy.
Mój mini skalniak gotowy. Posadziłem rośliny, które lubią mieć mniej wody. Dodałem dekorację z ozdobnego kamienia i mogę postawić go już na tarasie. Jeśli macie jakieś szczególne pytania odnośnie tego tematu lub innego tematu, to oczywiście zachęcam do zadawania pod tym filmem. Ja jako ambasador Bricomarche odpowiem na wszystkie te pytania. Zachęcam Was do subskrypcji tego kanału Bricomarché z pasją. A jeśli chcecie mieć więcej informacji na temat roślin, to wejdźcie na social media Bricomarche Polska, na Facebooka i na Instagrama. A my widzimy się w kolejnym odcinku o roślinach.